Posłuchajcie, w jaki sposób przeprowadziłam śledztwo w sprawie kupy do majtek. Bohaterką historii jest czteroletnia Ania. Śliczna, złotowłosa, niebieskooka dziewczynka, rozgadana, roześmiana, mądra, inteligentna, współpracująca, słuchająca rodziców, anioł nie dziecko. Rodzice wykształceni, kulturalni, uprzejmi, mili ludzie. Braciszek, jedenastomiesięczny Igorek. Rodzinka idealna jak z obrazka. Jedyny problem to jest ta kupa w majtkach. Gdzie jest przyczyna? Zaczęłam się zastanawiać. Łatwo nie było. Pomyślałam, że zapytam o ciążę, bo czasami tam kryje się odpowiedź. Ciąża, niestety dla mnie, idealna, książkowa. Poród siłami natury, dziesięć na dziesięć w skali Apgar. Nie ten trop. Hmm, może przedszkole, może ciocie w przedszkolu coś tam nakrzyczały na dziecko, czy a gdzież tam, ciocie są cudowne, wspaniałe, współpracujące, nie ma mowy. Okej. Tak sobie myślę, może elektronika, on jak dziecko tych bajek tak dużo ogląda, zapomni się, zapatrzy, zrobi tą kupę i może to jest ten problem. Ale gdzie tam? Rodzice świadomi, doskonale wiedzą, jak szkodliwy wpływ ma nadmiar elektroniki na rozwój dziecka, stawiają na rozwój motoryczny. Ania prawie że nie ogląda telewizji. Okej, więc dalej nic. Tak sobie myślę, a może relacja z bratem? Zakładam, że nawet anielskie dzieci pożądają zabawek bliźniego swego. I pytam, czy Igorek czasami podkrada zabawki Ani? No tak, no wiadomo, jak to dziecko. Super. Co Ania na to? No Ania, no Ania, no jest smutna, ale my jej wytłumaczymy zawsze, że no po prostu Igorek jest malutki i ona musi mu tą zabawkę dać, no bo przecież nie rozumie, no przecież, ale nic się nie stanie, jak się trochę pobawi. Ona jest duża, mądra, no musi zrozumieć. No i ona rozumie i ona oddaje mu tą zabawkę i nie ma problemu. Hmm. A jaką zabawkę Ania najbardziej lubi? Ma takiego dzidziusia, wozi go tam w wózeczku, przewija go tam, śpi z nim i coś. I czy tą zabawkę Igorek jej zabiera? No tak, no to dziecko jest malutkie, on też się chce pobawić, to przecież jaki to problem? No to miałam sytuację jak na talerzu. Wytłumaczyłam rodzicom, że kiedy ktoś zabiera nam coś, co my kochamy wbrew naszej woli, to nawet jeżeli ktoś nam nakazuje się zgodzić, to mimo wszystko powoduje to w środku naszą frustrację, nasz gniew, naszą złość. I w tym przypadku Ania nie mogła wyrazić swoich emocji. Musiała je stłumić. Dziecko musiało tłumić własne emocje, bo mama nie pozwalała ich wyrazić. Nie było ekspresji emocji. Dziecko odczuwało w związku z tym potężny stres. A stres, jak to stres, powoduje czasami problemy toaletowe. Jak nie wierzysz, to sobie przypomnij twój stresujący egzamin. Ile razy byłeś w toalecie.
To była ta przyczyna. Yy, mama zapytała, no dobrze, ale to jest tylko zwykła lalka, no bez przesady. Mówię, no ale to nie jest zwykła lalka. Jest coś, na czym tobie zależy, nie wiem, twój nowy samochód, jak ktoś ci przerysuje, jesteś szczęśliwa, czy jesteś zła? Albo jak kupisz sobie super szminkę, o której marzyłaś dwa lata i kosztowała parę złotych i ktoś ci zrobi tą szminką takiej, wiesz, graffiti na ścianie, to raczej nie będziesz szczęśliwa, prawda? I mama zrozumiała, że to jest aż taki problem. Tak, to jest aż taki problem, on powoduje aż takie emocje. Co zrobiliśmy? Wytłumaczyłam rodzicom, w jaki sposób tłumaczyć Ani, żeby umiała bronić swoich granic, ale jednocześnie nie krzywdząc swojego braciszka. Rodzice wzięli się do roboty, słuchajcie, dwa dni i kupa w majtkach się nie pojawiła. I nie pojawiła się już potem nigdy więcej. Problem został rozwiązany. O czym jest ta historia? Historia jest o tym, że nawet idealny rodzic też może czasem popełnić błąd. I to nie jest istotne. Istotne jest tylko to, żeby umiał i chciał ten błąd naprawić. Żeby go zauważył, żeby się przyznał, kurczę, zrobiłem błąd i żeby go naprawił. Każdemu to się może zdarzyć. No i druga rzecz, popularny problem, kupa w majtkach, która może mieć czasami nieoczywiste przyczyny. Daj znać, co o tym myślisz i jak Ci się podobała ta historia.